Witam. Dzisiaj w ramach cyklu Masz Prawo poruszę tematykę stażu ubezpieczeniowego potrzebnego do uzyskania renty z tytułu niezdolności do pracy. Ja nazywam się Ola Odżga i jestem doradcą w Stowarzyszeniu OVUM. W innym filmiku omawiamy instytucję renty. Wskazujemy tam, że staż ubezpieczeniowy wymagany przez ustawę o emeryturach i rentach jest uzależniony przede wszystkim od wieku osoby ubiegającej się o to świadczenie. Jest zatem 5 możliwości i wygląda to następująco. W sytuacjach, gdy niezdolność do pracy wystąpiła przed 20 rokiem życia, należy wykazać przed ZUS-em tylko jeden rok stażu ubezpieczeniowego. 2 lata, jeżeli osoba stała się niezdolna do pracy pomiędzy 20 a 22 rokiem życia. W przypadku, gdy niezdolność powstała między 22 a 25 rokiem życia, 3 lata, 4 lata, gdy między 25 a 30 rokiem życia oraz 5 lat, jeżeli osoba stała się niezdolna do pracy po ukończeniu 30 lat. Co istotne, w przypadku obowiązku wykazania okresu 5 lat ustawa wprowadza nam dodatkowy warunek, w którym nakazuje, aby ten okres 5 lat musiał przypadać w ciągu ostatnich 10 lat przed dniem zgłoszenia wniosku o rentę albo przed dniem powstania niezdolności do pracy. I tutaj, w zależności co jest dla nas korzystniejsze, ZUS uwzględni odpowiedni zakres lat. Co ważne, te wymagane lata nie muszą następować po sobie, ale ważne jest, aby w danym dziesięcioleciu można było wskazać odpowiednią ilość lat. Warto również podkreślić, iż przy liczeniu tego dziesięcioletniego okresu nie wlicza się okresów pobierania już renty z tytułu niezdolności do pracy, renty szkoleniowej lub renty rodzinnej. Ustawa emerytalna wprowadza również wyjątek od podanej przeze mnie tutaj zasady, a zatem jeżeli dana osoba stała się niezdolna do pracy po ukończeniu 30 lat, nie musi posiadać tych 5 lat w ostatnich 10 latach przed zgłoszeniem wniosku lub powstaniem tej niezdolności, jeżeli stała się osobą całkowicie niezdolną do pracy oraz udowodniła 25 lat składkowych w przypadku kobiet oraz 30 lat składkowych w przypadku mężczyzn.
Osoby korzystające z nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego pytają czasem, czym w zasadzie jest ten wymagany staż ubezpieczeniowy. Przede wszystkim są to tak zwane okresy składkowe i nieskładkowe, za które istniał obowiązek odprowadzenia składki. Lub mimo braku takiego obowiązku ustawodawca uznał jednak, że ten okres będzie uznawany jako okres składkowy. Dla przykładu okresami składkowymi są m.in. okres zatrudnienia na umowę o pracę lub umowę zlecenie, prowadzenie działalności gospodarczej, a także okres pobierania zasiłku macierzyńskiego. Natomiast okresami nieskładkowymi są na przykład okres pobierania wynagrodzenia chorobowego, zasiłku chorobowego lub opiekuńczego, świadczenie rehabilitacyjne, a także okresy pobierania zasiłku lub świadczenia przedemerytalnego oraz okresy nauki w szkole wyższej pod warunkiem jej ukończenia. Niestety, wymienione przeze mnie okresy nieskładkowe nie są zaliczane przez ZUS w pełnej wysokości. Okresy te mogą być zaliczone do obliczenia stażu jedynie w wymiarze 1/3 wykazanych przez daną osobę okresów składkowych. Dla przykładu, przyjmijmy, że mamy udowodnione 12 lat stażu pracy. Na przykład pracujemy na umowę o pracę i dodatkowo posiadamy 6 lat okresów nieskładkowych, gdyż studiowaliśmy oraz zdarzyło nam się być na tak zwanym chorobowym. Nasz ogólny staż ubezpieczeniowy nie będzie zatem wynosił lat 18, ale do tych 12 lat pracy możemy doliczyć nie więcej niż 1/3 tego okresu. A więc 12 lat podzielić na 3 to właśnie 4 lata z tych naszych 6 lat nieskładkowych. W tej sytuacji nasz staż ubezpieczeniowy zamiast 18 będzie zatem wynosił lat 16. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Bardzo dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmiku i życzę miłego dnia.